Uncharted to złote dziecko Naughty Dog, które pierwszą odsłonę serii wypluła w 2007 roku. Wszystkie ochy i achy nad przygodami Nathana Drake'a były słuszne, recenzenci czynili laurki dla gry, a gracze również uważali, że jest to jedna z lepszych gier na platformę. Jak łatwo można się domyślić, studio postanowiło kuć żelazo póki gorące i 2 lata później ukazuje się Uncharted 2 o podtytule Pośród Złodziei, która ma być jeszcze lepszą i bardziej wciągającą odsłoną przygód Drake'a. Czy im się to udało? Tego się dowiecie z dzisiejszego filmu.
Wow.
Czekaj chwilę. To krew.
Są wszędzie.
Wygląda na niezłą masakrę.
Nathan wraz z świeżo poznaną Chloe i Harrym Flynnem wyruszają do Turcji, gdzie mają ukraść mongolską lampę olejną z wystawy poświęconej Marco Polo. Po dotarciu na miejsce okazuje się, że w lampie znajduje się mapa, jak dotrzeć do legendarnych statków, które zaginęły, gdy Marco Polo wracał z mitycznej krainy Shangri-La. Flynn kradnie mapę Drake'owi, uruchamia alarmy i ucieka, a nasz bohater zostaje złapany. Po 3 miesiącach wykupuje go z więzienia stary dobry Sully wraz z Chloe, która informuje, że Flynn pracuje teraz dla Lazarewicza, radzieckiego zbrodniarza wojennego, który za wszelką cenę chce odnaleźć skarb Marco Polo. Radosna ekipa wyrusza na poszukiwanie mitycznego miejsca, gdzie czeka ich masa zaskakujących przygód. Fabuła rzeczywiście jest bardziej wciągająca od tej pierwszej, gdzie szliśmy szlakiem pra, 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 pra dziadka Drake'a. Oparcie historii o rzeczywistą postać daje wrażenie odrobinę większej realności, a sama narracja i ilość zwrotów akcji jest bardziej interesująco poprowadzona, chociaż myślałem, że będzie ciężko pod tym względem przebić jedyneczkę. Tu jednak ilość skryptowanych scenek jest mnoga i tak dynamiczna, że istniały momenty ciągłego napięcia jak w genialnych filmach przygodowych.
Mam cię! Daj mi rękę!
Idź! Nie zatrzymuj się!
Rozgrywka nie zmieniła się wcale od poprzedniej części. Tyle, że jak pierwszą część nazywałem Tomb of War, tak tutaj mamy bardziej Gears Rider. Dla przypomnienia tym, co nie widzieli poprzedniej recenzji. System strzelania w Uncharted łudząco przypomina ten z Gears of War, to znaczy przyklejamy się do osłon, wychylamy i eksterminujemy wrogów. Natomiast eksploracja to taki Tomb Raider od części Legend w górę. Wspinamy się po skałkach, gzymsach, skaczemy po linach i inne tego typu akcje. No i właśnie, w poprzedniej recenzji narzekałem, że za dużo było strzelania, za mało eksploracji. To tu niestety muszę jeszcze bardziej ponarzekać, gdyż strzelania było tu jeszcze więcej. Twórcy postawili zdecydowanie na akcję, która aż się wylewa z ekranu. Są ciekawie przedstawione sceny, jak legendarne przedarcie się przez pociąg, czy uczestnictwo w konwoju, które robi robotę, ale tak to sama gra więcej zawiera sekwencji strzelania do wrogów niż eksploracji. W ogóle dało się tu wyczuć schemat, że trzeba dojść do jakiegoś miejsca, jest trochę za cicho, to wiadomo, że będzie zaraz rozlew krwi, potem jakaś scenka fabularna i lecimy dalej zgodnie ze schematem. Owszem, zdarzały się zagadki logiczne czy eksplorowanie fajnych miejsc, lecz moja dusza odkrywcy znów była zawiedziona, bo liczyłem na spędzenie więcej czasu w lokacjach, a nie popychaniu akcji non-stop do przodu.
Chyba się udało. Pierwsze ostrze zeszło na swoje miejsce.
Jeden z głowy, zostały dwa.
Na oprawę audiowizualną ponownie złego słowa powiedzieć nie mogę. Gra była tworzona w takim samym stylu jak poprzedniczka, czyli lekko przesycone kolorami tekstury, by ta zniosła dobrze próbę czasu i ta delikatna stylizacja wszystkiego sprawiły, że mimo 11 lat na karku wygląda świeżo i nie odrzuca. Lokacje są zrobione z jeszcze większym rozmachem i niektóre otwarte przestrzenie zapierają dech w piersiach, jak się na nie patrzy. Dźwiękowo mamy również dobrze, chociaż ponownie brak tu jakichś rozpoznawalnych motywów, nie licząc głównego tematu gry, ale ścieżka dźwiękowa wpasowuje się w klimat i świetnie dawkuje dynamikę. W grze spędziłem mniej więcej 10 godzin, starając się w miarę dokładnie wertować każdą lokację i prawdę powiedziawszy nie jestem zawiedziony. Tyle czasu jak na liniową do bólu przygodę jest satysfakcjonujące, a ilość akcji sprawi, że każdy będzie miał miejscami gębę otwartą z zachwytu. Dla chętnych jest jeszcze tryb multiplayer, który w sumie nie wiem czy działa, bo nie sprawdzałem, ale słyszałem, że podobno jest dobry.
Wydanie pudełkowe, które posiadam, to niestety paskudna edycja platynowa. Miłym akcentem jest to, że okładka oraz instrukcja jest po polsku. W manualu dostajemy klasykę, skrót fabuły, opisane rzeczy, które możemy wykonywać w grze oraz klawiszologię. Wszystko w czerni i bieli, więc nawet oka to nie cieszy. Polecam jednak polować na pierwsze wydanie, bo jest tanie, a o wiele lepiej się prezentuje niż ta obleśna platyna.
Tak, powodzenia, kolego. Prawie niemożliwe. O, udało ci się, nieźle. Spoko. Przelećmy na tej 70-letniej linie.
Uncharted 2 to kawał solidnej gry. Mamy tu dobrą fabułę, piękne lokacje i generalnie rozwinięte wszystko to, co było w pierwszej części. Szkoda, że rozwinęli też więcej momentów strzelania, a zapomnieli o dodaniu większej ilości eksploracji. Mimo wszystko dla ludzi pragnących porywającej przygody, którą można ukończyć sobie na spokojnie w 10 godzin, jest to gra warta polecenia. Bo skryptowane akcje nieraz wprowadzą dreszczyk emocji, a historia prowadzona jest niczym najlepszy film przygodowy. Ja stawiam ją na równi z jedynką, bo mimo iż lepsza, to za większą ilość strzelanin muszę jej obniżyć ten jeden punkcik.
མི སྒེར ལྟ དང།
Chyba idziemy dobrą drogą, ale tu nic nie ma. Szefer mówił o czymś innym.
ང ཚོ བྲག ཕུག ནང ལ ཡ ད དུང འགྲོ དགོས རེད། ཕ ནས འགྲོ།
Ha, tędy, jasne. Uważaj, gryzą!